Siemanko widzowie, z tej strony Pośredni. Dzisiaj y, pokażę wam wszystkie hopki. Y, no będziemy skakać z paru hopek, ale widzowie dzisiaj tak. Y, chcę wam powiedzieć o kanale Proseq. Zapraszam na ten kanał i taka buźka jakby. No i tam be... No i po prostu wrzucę to w opisie. No więc zapraszam na ten kanał, a już nie będę przeciągał i zapraszam do oglądania. No dawaj. Bierz rower. No to najpierw druga hopka. Szybka taka. I pamiętajcie widzowie, yy, na tam, tam gdzie jest, yy, czekajcie, o tam yy, skaczemy, yy, jak będzie yy, yy, trzydzieści łapek w górę. Tutaj skaczemy szybkie. Że wam pokażę jak, jak to wygląda wszystko. Tak? To jest już druga część hopka. Dobra. Czy chcecie jakieś triki na przykład z deską? Coś takiego? Zgodzisz się na triki z deską? Czy nie?
Co?
Zgodzisz się na triki z deską?
Niech wbiją e, dwadzieścia łapek w górę.
To wiesz, że wtedy jeszcze będziesz musiał skoczyć na rowerze z y, tam.
Nie na trzy dychy tam.
A no, no dobra. Wbijecie dwadzieścia łapek w górę, no i to, no i tą de- z tej deski będziemy. Bo to jest kamienisty teren, więc nie wiadomo, czy dam radę. Dobra widzowie, ostatnie dwie hopki i kończymy. Dawaj jakaś wysokość wielka. Dobra, i jeszcze jedna. Ładna. Nice, dobra widzowie, kończymy. Siemano widzowie.